Siemano, z tej strony Drewniak Junior, bardzo serdecznie na kanale na Drewniak Junior dwa zero. Ogólnie wpadajcie na mój inny kanał, który się nazywa Drewniak Junior po prostu, a nie dwa zero, bo to jest mój drugi kanał. Popatrzmy sobie na emotki, bo to y, może sobie jakąś kupię. I fajn! A nie, bo na pięćset, a ja że dwieście, ok. Okej, więc y, zaraz. Weźmy na depit, na czerwoni kontra niebiescy. I to będzie taki filmik powracający. Jeszcze trochę opowiem, ale czemu nie nagrywałem. Ale to przejdźmy do gry jeszcze. Kiedy to nagrywam, je, kiedy to nagrywam jest dwudziesta osiemnaście, ale wy możecie to obejrzeć mniej więcej o piętnastej czy coś. Nie wiem, czy coś takiego. Trochę później to obejrzycie. Jestem trochę zmęczony, ale a tam, bo niby odpaliłem stream, no odpaliłem streama. Przed chwilą sześćdziesiąt pięć osób było. Okej, weź, weźmy sobie jakąś broń. Okej, skara nie chcę chwilowo. Chwilowo nie będzie mi potrzebny. Baloniki sobie wezmę, ale to zaraz. O, jeszcze. Okej, z tego sezonu sobie chcę zobaczyć. O, z tych nowszych sezonów sobie wezmę. Okej, tą pompę. Nie, ryby są lepsze. O nie, to jest najlepsze leczenie. I z tego sobie wezmę te baloniki. Balony. Gdzie one były? Ok. Możemy lecieć. Widzowie! W ogóle, przepraszam, że tak cichutko mówię. I pewnie mnie nie słychać w ogóle. No, teraz będę głośniej mówić, więc... Spoczko. Okej. Okay. W ogóle, ja pewnie nie gram w Fortnite'a. Nie umiem już budować. Widzowie, ja nie umiem się bić ani budować. Kiedyś to ja prośbę Fortnite'a, kiedy zaczynałem. Byłem jeden z lepszych. Eee, Mega, teraz nie. Kiedyś to pro było. Czyli pokaz kina. To no mam z karnetu tego. Z... Z ekranu startowego ma skina. Ale mega ma. To jego fajna. No, a nie mówiłem, że jestem nubem, a on był taki prosty. Czwarty się no. To lipka. Ej, czemu ja nie wziąłem P M A? Widzowie, czemu ja nie wziąłem P M A? Czemu, a po co mi w ogóle to balony, gdy ich nie używam? P M A mogłem wziąć. P M, co tam jest? To nie, to nie P M. To nie, to nie, to nie, to nie jest. Gdzieś tutaj P M jest, chyba musi być. Tutaj jest i zawsze wersja. Tylko niebieski, serio. Zaraz jeszcze sobie tutaj widzowie zobaczę. Tak. Jestem skazany na niebieskiego. Ja. Widzowie. Czemu w ogóle ja nie nagrywałem? Nie miałem planu, długo się nagrywało i kiedy chciałem coś wysłać, to było dziewięćdziesiąt dziewięć procent i nie chciało się do stu dojść. Czekam, choć czekałem kilka dni. Dlatego nie nagrywałem. W sumie tyle mam do powiedzenia. I że nie miałem pomysłu. Czerwoni na, na, na razie wygrywają. Gdzieś No cholipka, ona miała na białą, na białą miał. Typek. Typek miał na białą już. A gdy mózg to niebieskie mózg skolapsowany. Piękna mózg wina. A nie, to... No cholipka, ale zabiłem jednego, mam jednego killa. Okej, lecimy dalej. Co miałem? Się zabudowałem. Cholera, czemu nie, ja nie używam tego? E, jedynki to bym miał pompę. Nie mogę rzucić cena, no. Okej. Po co to zabudowują? No, to jest tylko Halo? No kurde, czemu ja, ja ci zapomniałam o leczeniu, widzowie? O, pięknie. To był zły pomysł, to był zły pomysł i to strasznie. Aha. Tak zapomniał chyba broni sobie wziąć. Lagi, nie lagi. To było dzisiaj na koniec, widzowie. Dajcie sobie łapę, jak wam się spodobał film, elo. Elo.